O fu!
Dużo... O, du, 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 du. Mnie tu nie było, mnie tu nie było.
Nie!
No kurde, nie bij mnie.
O, kurde, lipa jest w tym, że się kasę prawie tylko.
O, o! Chyba zaraz będę miał przerąbane.
Ginie. Zbierać mnie puszcza jakąś inną drogą, nie wiem trochę gdzie mam iść. Ej, tu też byliśmy. Woda.
Trafienie krytyczne z buta.
Czaty, drut kolczaty. Grubo.
Trochę towarzystwa tu mam. Nie powiem, nie.
No cóż, czekam.
Ja jesteś bliziutko, omg.
Znaczy... Czekam, no wie... O kurde. Ej, to nie jest... Już jestem z innej strony, bo nie ma tego super koksa. Leszcze to.
O, a to jakiś koleś, co znowu trzeba mu pomóc. Dobra, już biegnę. Już ci pomogę. Mam bonus, jak biję w plecy, to przyda się teraz.
O, tak, to jest na pewno koks. To widzę. Tego bije i nie upada. Takimi łapami skubany. O kuźwa! No, chyba będę ci potrzebował. <laughs>
No mi już została jedna kreska. O, odciąłem jej rękę. I głowę w końcu.
O ja, akurat level up dostałem. <laughs> Mi się życie zregenerowało. Dzięki stary, ocaliłeś mi życie. Kuźwa.
Jakiegoś kolesia też tu ocaliłem teraz.
Muszę jakieś tankowe itemy kupić normalnie.
Ale te bronie się szybko psują. Przynajmniej te takie gówniane na razie. No nie. I z buta wjeżdżam.
Pomocy, gdzie ty jesteś?
To dużo towarzystwa. Mam. A ten chciał wstać, menda.
Dobrze, że jest duży, ale niezbyt szybki, bo...
Już jestem blisko.
Zaraz go załatwię w sumie. Ale pewnie on załatwi wcześniej mnie. No, tak myślałem. Już niewiele potrzeba.
Już jestem, już biegnę, widzę cię. O kurde.
No nie! No to mi została, dobra. Aż te dni... O, żyję wciąż. What the fuck? Chyba mi się życie zwiększyło, czy coś! No dobra, <laughs> udało się. 184, proszę.
Nowy poziom, ale ten duży tu jest, to ja nie wiem, co mu zrobię. Dobra, będę go tłukł rękami po nogach znowu.
Ja to postoję.
Uuu, tym razem to nie działa.
Albo w sumie poszukam czegoś do
Ej, duży chce mnie zabić też.
regenerowania. Już widzę, jak to znajdę. Myślałem.
Ciężko będzie mi go ominąć.
Tak to wszędzie energetyki, a teraz... O.
Ciężko będzie mi go ominąć, man.
Tak, przyjdę. <laughs>
Dobra, teraz uda mi się. Uuu, jest, dobra, przybiegłem. No to ten se stoi jakiś wżera.
Był energetyk.
Cześć.
Yo. O, alkohol.
To jest taki duży tu jest, jakbyś chciał się z nim bić.
Nie, ja chcę energetyki. Oj. Krzesło. Napój? Jest, tu jest dużo napojów. Jeszcze, jeszcze.
To chyba się wracamy, nie? Do bazy te.
Nie, dopiero początek. <laughs>
To co to za quest, to chociaż tego ustawię.
No jakieś 160 metrów widzę, więc...
Co to za zadanie? Sprawy rodzinne, o już widzę. To jest nawet pokazane, co ty masz pokazane.
Wiem. O, widzisz, tutaj był kop. Gdzieś tutaj. To zostało tylko jedzenie. Dobra, to będzie ta ruska ta? No nie.
Możliwe w sumie.
Znowu koks? Nie, to nie koks. Ale ma siekierę. Znaczy tą.
To niech ją wyrzuci, bo ja potrzebuję.
Wiadomo co. Deskę.
O. Dupa, muszę przestawić sobie coś, bo...
Nie dupa, deska.
Hehehe.
Co jest grane? Ej, pomóż mi! <laughs> Lol, weszło do wody. No spadaj. A! Dobrze, uda się. Zaraz zginę. Się wciąż tam zabawiasz. A! Ale i kombo sprzedałem. Mówię. Przydałby się jakiś heal. No. Co, tu się nie wiem. Lecimy do questa.
Jakąś lewacką drogę mi pokazują. Się zmieniło.
Widocznie jest bezpieczniejsza.
Jednak idziemy do Ruska.
No, to tu. Skąd ja ci szampana wezmę?
No to jest pytanie.
Aha, tędy się nie da przejść chyba, czy to da się przeskoczyć? Nie no, w sumie może by się dało.
Puść mnie do niej. A, yo.
Everything is so fucked up. I need more champagne. I fucking love champagne.
Prawdziwy Rusek.
Can you
<laughs>
Tak.
find some for me?
Max sent you to find? I can't believe that crazy bitch sent someone to find me.
O, masz misję w tym.
O, ja tu sobie gadam z jakimś kolejnym.
Widziałeś, jak się nazywa misja w tym?
The whole world's going to hell, and the last person I want to be with is that goddamn wife of mine.
Milion w minutę? Nerwowa Jolka. <laughs>
He.
Look, take the money and whatever else you want. It's no use to me anymore. And tell her I'm dead.
Coś ciekawego?
Coś cię słabo słychać.
Believe me, it's for the best.
Wiem, już wszystko ukradłeś, ale ja to jeszcze coś pozbieram, bo mi się mikrofon opadł potem.
A.
Narkotyki. Uuu. Tak. O tym się mówi.
Co tu jeszcze jest? Apteczka. A, przytrzymaj. A to i tak wezmę.
Apteczka? Ej, tam masz barykadę.
Ej, co ja mam? O! O nie! A, wstrzykłem sobie apteczkę.
To jakieś już leżą. Fajny program w telewizji. Dobra, dajcie mi szampana, gdzie tu jest szampan?
I need champagne.
Zadania.
<laughs> Oh, stop.
Męczony brzuch, zdobądź szampana.
Making me dizzy.
Ech, też sobie ustawię.
Ten drugi, to może wrzuć ten drugi.
Czas na coś mocnego?
No, no. To może będzie gdzieś obok siebie.
To fajnie, że to nic nie ma.
O.
U ciebie coś jest, to idę za tobą.
Co to jest ten taki? Nie, nie wiem.
O, jakiś zombie do nas idzie. To ja z nim pogadam.
Ja chcę! Algi.
Dużo życia masz, widzę.
No.
Chyba.
Aszkę. Dlatego nie wiem, czy to dobrze, że idę pierwszy, ale to tam.
Aj, tam, tam.
Śmierć tu nie grozi niczym wielkim. Oj, zaraz mi się rozwali mój ukochany ten klucz.
A, nie to.
I od pszczółki, dobra, będzie moim tutaj kompanem.
Tutaj idziemy gdzieś?
Nie, tam jeszcze, bo to pewnie 100 tysięcy. O!
<clears throat> Ktoś krzyczy.
Ja.
Aha.
Bo upadłem na piasek.
O, tu jest coś do podniesienia. To nie to.
Trafiłem w wodę.
No dajcie mi tam wejść.
Nie, energetyk, nareszcie. O. Fajny energetyk.
Konserwa! Konserwa.
To jest zepsuty prowizoryczny nóż.
Napojów masz parę.
Om nom nom. Brr. Om nom nom nom. Dobra, idziemy. O, tu jeszcze. No i mam pół HP.
Może mi źle zaznaczyło, no. Ja chcę to zobaczyć.
Muszę sobie dodać chyba jednak w ten do HP jest do regeneracji. To będzie potrzebne. <laughs>
Ja chyba mam punkt do rozdania, ale to kiedy indziej się zobaczy.
O, no dobra. To nie jest jakiejś bardziej, nie wiem, żeńskiej.
No.
No, czy to był facepalm? <laughs>
<laughs> Nie. Ej, no gdzie idziesz?
No, gdzie mnie tu prowadzi przez jakieś ruskie? A, bo tu, aha. A, pewnie mam wziąć od naszego szefa. Od latarni.
Z wielkiego napisu help se weźmy.
Bla, bla, hu. Bla, hopla, wi, wi, wi. To mam. Ej ty, dawaj szampan.
Thank you. <laughs> Thanks. That's perfect. You're a lifesaver.
Dawaj szampana, wiem, że jesteś głodny, ale... Co z tym szampanem? Ej man, gdzie jest szampan?
Zgubił.
Co? Szampan.
Wszystko od nowa naprawiać. Ej.
Gdzie jest szampan?
Nie wiem, nie ma.
Ale powinien być gdzieś tu.
To tobie się tak wydaje.
Ty, dawaj szampana. Fajnie, że jesteś głodny, dawaj szampana. Może trzeba kupić szampana?
Thank you. <laughs> Thanks. That's perfect. You're a lifesaver.
A tam dać i sprzedać. Ja mam szampana i nawet nie wiem.
I need food to tide me over.
No jeszcze głodny jest.
Ty.
Chcesz mi coś kupić do jedzenia?
Hy.
Da się? Szmata za nie, nie ma.
No przecież dałem mu dwie konserwy teraz, no i dlaczego ten?
Nie masz żarcia. A, ja też miałem kontakt.
I dlaczego on jeszcze jest głodny? Omg, nope.
Odznaczył mi się ten quest? Co? Burczący brzuch. Masz, a ja mam... Czemu? Czemu mi się odznaczyło to? Gdzie on jest? Chyba jednak tutaj.
Dobra, zrobimy co innego. Bardzo trudny, trudny, łatwy. O, to. 300 metrów do celu.
Które? Mój stary.
Znowu ze złej strony, ta.
Uzyskaj naszyjnik. Srebrne domy. Mamy coś jeszcze w srebrnych? To są diamentowe. Przynieś stary braku. Porozmawiaj z Mike'iem. Dobra, to robię to ty. Nie będziemy tutaj się rozdrabniać.
No, to jedziemy. Open the door, dobrze. Dzięki.
Fajnie prowadzi. <laughs> Fajnie to wygląda.
Co? <laughs> A, to.
Sztywne w ogóle. Manekin. Pedałów nawet nie dotykałem.
O, jakiś zombie tu przemijał przez ten.
Pedałów. Podałem tę nazwę, ale...
O! Kogo my tu...
O się załapał.
O!
O nie!
O! O fuck! To fuck! Nic nie widziałem. O!
O! On mnie gryzie, zabierz.
Przez szybę mnie gryzą.
<laughs> Jesus.
Co za patole. Ej! Dlaczego trafiłem w to coś?
Różowe autko. Ej, tam są zombiaki. Rozwalmy ich.
Dobra, tak będziemy wracać, bo na pewno będziemy wracać.
O.
Wsadził mi rękę do auta.
<laughs> Raki jakby się dało jeszcze sunąć. Dróg.
No nie zamykajcie.
Zamknij. A.
O.
Wiele wysiadam.
No. To jakiś wykrzyknik jest, to może od niego dostaniemy coś.
Ja idę. Dobrze? Co ma naszyjnik?
Oh, poor son of a bitch.
Dawaj naszyjnik.
I thought he'd make it. Guess I was wrong.
A, to już mamy.
Thanks anyway.
Przepraszam.
Appreciate the help.
Trzy tasak. A,
Maczeta. He. Ej, on wyrzucił moją maczetę. Uhuhu, uhuhu. Podoba mi się.
Już żeś oddał? A jeszcze nagrodę muszę wziąć. No, zepsuty tasak. Słuchaj. Ale też lepszy niż ten, co mam, to wezmę.
To jest w tej skrzynce, co tu jest, co tu jest, co tu jest, co tu jest, co tu jest?
O właśnie, jeszcze umiejętność sobie rozdam, jak już pamiętam.
Co tu jest?
Dobra, idziemy.
Chwila, chwila umiejętności ja nie mam. Bo regeneruje ci coś jeszcze na życie?
Anything will help.
Mniejsze obrażenia, wow. Cool? Zombie będą strzelać? God damn it.
Nie, ewentualnie uwzględniają, że mnie zdenerwujesz i ja będę w ciebie strzelał.
Oj tam, oj tam. Ja się denerwuję.
Którego teraz robimy?
Nie wiem, wrzucaj coś. Co ci pasuje.
Dużego wyboru nie mamy. Bardzo trudny. <laughs>
Paliwko?
Dużo expa. Teraz mam lepszą maczetę, to tam ogarniemy.
Rozpal we mnie ogień dla zabicia czasu? Aha, główne. Mike i Dominik potrzebują pomocy. Wiemy, co robimy, tak? Główne ukończone, ukończone.
Podarujemy im ogień.
Bądź dwie puszki z żywnością. No to ja też miałem dwie puszki, kuźwa. To za
Wsiadaj, oszukali nas.
Jeszcze nie wsiadłem? Nie. Za czasy.
Jesteś takim murzynem, co nie umie wsiadać.
To na polu pracowałem.
No tam się nie siedzi, rozumiem.
A się siedzi w samochodach.
<laughs>
Niech ci najwyżej wóz rozjeżdża.
O, tu coś jest do podniesienia.
Nie?
Na mapce mam jakieś dwie rzeczy. Trzeba uważać na... O, właśnie na to.
Lokatorów.
O! Ole fart. Pewnie następne puszki to będą. O, cześć. O nie! Złapał mnie! Uff.
Chyba. Nektarinę. Ale trzeba...
O, są następne konserwy.
Przerwa. Ten zupełnie tam punkt. Ja się wyłącz, dołuje mnie.
Dobra, to jedziemy dalej.
Ja źle pobiegłem.
Prawdopodobnie. <laughs> Łożyć mi wszedł w auto.
I
O, słyszałem, ktoś sapał nam do samochodu.
To to samo auto, czy inne wziąłeś?
To samo.
Mamy szybę, czy mi się wydaje. <laughs>
Ale to samo w sensie... O, to idziemy tam do tego kolesia. To samo w sensie to, co przyjechaliśmy, no.
Ale nam się rozbiła szybka. Kuźwa dużo.
O fu, chyba tędy nie przejdziemy. O, a może? Tylko że nie ma jak tam wejść do środka. O my gy, co ja znalazłem za drogę?
Nie ma z tej strony. O. Mamy towarzystwo!
Staram się tam dojść, ale coś mi nie wychodzi. O!
Watch it!
O Boże, plecy! O! <laughs>
Maczetą dostał. O, tu się wejdzie.
O, maczetą. <laughs> Kijem od szczotki.
Ja mam maczetę, to tam... Nie wiem, czym ty tam machasz. O, otwarte. Du, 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 du.
Cześć chłopaki, co robicie? Pozwoliłeś mnie ugryźć.
Chyba kogoś uwolniłem.
To lat teraz nas zabije.
Ale muszę wyważyć te drzwi, więc tak mi się nie podoba trochę, że tak go uwalniam, że muszę mu włamać się na chałupę.
Zepsuty młotek.
O!
Czego
O! Schował się w cieniu, cwaniak.
Ciemno, no właśnie, murzyn.
Uda mi się tym razem, uda mi się. Za pierwszym razem to otworzę. Yeah. O, to jakiś trup. Luke Craig. Dowód tożsamości. What the fuck?
Telefon.
On się zamienia.
Cześć,
You gotta take this insulin to my brother, Danny. He needs it.
Dobra, bierzemy.
He's in bungalow 14.
On się zaraz zamieni w potwora.
Look, you better go. He's running out of time.
Oj, bardzo ty zginę właśnie, no ale...
Słychać po nim, że jest już prawie zombiakiem.
Dobra, insulinę, trzeba zanim zginę.
Zamknę mu drzwi, żeby nikt mu nie wszedł.
Budynek dolny na krzesło przewrócił się i się utopił. <laughs> Masz to na taśmie?
<laughs>
To było piękne.
Nie, tylko widzę, że się topi. O, już nie.
Stał tam normalnie, zobaczył mnie, pobiegł, o to krzesło się wywalił.
Omg.
<laughs> I się utopił. O, młotek. Ej, ta insulina to gdzieś tam jest.
I gdzie teraz? To prowadź, bo ja mam tego questa z paleniem zwłok.
Wow!
Tu, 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 tu.
A i tym widać, to nie jest jakieś chyba obudowe czy coś. Jakoś tak się zgubiłem. Ej, to tu? Nie. Czekaj, muszę... Zgubiłem drogę. A tędy, dobra, tędy. Ale to znowu chyba do bazy będziemy musieli dobiec.
Pokój numer 14 w bazie? Niemożliwe. To prędzej gdzieś tu. Gdyby tu numerowali pokoje. O, coś tam jest. Czaszka i wykrzyknik.
Już biegnę. Trzymaj się, Danny. Ej, uważaj. Minąłeś tutaj. Dobra.
Nie, to on wyszedł za krzaka. O, i znowu wbijałem komuś do chałupy. No ja to posprzątam.
Danny. O nie. Kurde, ten minimalny tak.
I will soon have nothing to fight with!
Już czysto? Tu jest jeszcze jakiś fagas. Ło, nie trafiłem.
To stop. Ja go tu młotem. Ej, jak tam wejść?
Drzwiami ja jak.
Danny.